To były wyjątkowe dożynki powiatowe, ponieważ oprócz tradycyjnego świątecznego spotkania w godzinach porannych odbył się pierwszy w powiecie krośnieńskim polsko-niemiecki Kongres Sołtysów. W Drzeńsku Małym, w gminie Gubin, w świetlicy wiejskiej spotkali się przedstawiciele społeczności wiejskiej wszystkich gmin powiatu krośnieńskiego, a także sołtysi gminy Schenkendobern z powiatu Spree-Neisse oraz gminy Neißemünde z powiatu Oder-Spree.
Jeżeli na zebranie wiejskie, gdzie, jest, gdzie mieszka we wsi ponad tysiąc mieszkańców, przychodzi, nie wiem, czterdzieści osób czy pięćdziesiąt, yy, już nie mówię o połowie, bo by nie zmieściło się miejsca w świetlicy, ale już możemy powiedzieć, że tylko garstka ludzi decyduje o tym, na co zostanie, na co zostaną wydane te pieniądze.
Tematów podczas kongresu nie brakowało, porównywano rolę sołectw w Polsce i za zachodnią granicą. Porozmawiano o pieniądzach czy współpracy z gminami. Jednym z tematów były także sposoby i pomysły, jak zachęcić większą część mieszkańców sołectwa do aktywnego udziału w życiu tychże sołectw.
W dzisiejszej dobie, w dzisiejszym czasie jest to niesamowicie trudne, ze względu na to, że każdy jest zabiegany, zapracowany. Młodzież y, często ma mnóstwo zajęć pozalekcyjnych, jak również y, pokusą są tutaj wszelkiego rodzaju tablety, telefony, komputery, gry komputerowe. Ciężko dzieci po prostu wyrwać i zaangażować.
W mojej miejscowości jest też Ochotnicza Straż Pożarna i tak naprawdę to bardzo często dzięki nim tylko jesteśmy w stanie cokolwiek na tej wsi zrobić, bo strażakom jeszcze się chce.
Stamtąd przenosimy się do Chlebowa, gdzie odbyły się tegoroczne dożynki powiatowe.
Mam wrażenie, że mieszkańcy poszczególnych wsi, poszczególnych gmin czekali tylko na taką okazję, żeby się spotkać, żeby porozmawiać, żeby się pobawić, żeby potańczyć. Widać to po wszystkich imprezach, które odbywają się na terenie powiatu krośnieńskiego, w poszczególnych gminach.
Tego dnia nie zabrakło chleba, wielu stoisk i dożynkowych zabaw. Chlebowo i gmina Gubin od dłuższego czasu przygotowywało się na zabawę.
Oczywiście przyłączam się do tych słów powitania. Serdecznie się cieszę, że przybyli zaproszeni goście, że przybyliście Państwo tutaj do Chlebowa po to, żeby dzisiaj świętować te powiatowo-gminne dożynki.
Witam wszystkich gości, którzy dzisiaj przybyli i jeszcze mam nadzieję, że przybędą do nas, żebyście się miło tu u nas bawili, spędzili miło ten dzień. I chciałam przy okazji podziękować wszystkim, którzy brali udział, obojętnie, czy to w, w pracach fizycznych na placu, czy w domu, którzy pomagali nam, żeby Było ustrojone, żeby były wypieczone ciasta, zrobione pierogi. Nawet dzieci pomagały w
Wieńce dożynkowe i praca rolników tego dnia była doceniana przez szereg osób, które przybyły do Chlebowa na właśnie dożynki powiatowe.
Rolnikom polskim za wszystko z całego serca, jak i jako poseł Najjaśniejszej Rzeczypospolitej dziękuję i jestem dumny, że mogę dzisiaj być wśród Was.
Bo to właśnie mieszkańcy wsi pracują niemal cały rok po to, by w ten jeden dzień cieszyć się i bawić podczas dożynek.
W powiecie krośnieńskim mamy sto pięćdziesiąt cztery wioski i z tego miejsca dziękuję Wam, mieszkańcom wsi, za to, że swoją pracowitością, tak jak tu widzimy w Chlebowie i w każdej z naszych wiosek powiatu krośnieńskiego, zmieniacie obraz tej krośnieńskiej i lubuskiej wsi.
Warto podkreślić, że konkurs wieńców, zarówno tradycyjnego, jak i współczesnego, padł łupem sołectw z gminy Krosno Odrzańskie. Osiecznica okazała się najlepsza w konkursie wieńca tradycyjnego, natomiast Sarbia zwyciężyła w konkursie wieńca współczesnego.